Juszkiewicza. To jest ten pan, który jest tutaj dzisiaj z nami i drugi pan, który nazywa się
Tak, tak, tak.
Zygmunt Stawiński, no ale tylko pomocnik.
Zygmunt Stawiński. No pomocnik, ale jaka ważna funkcja, bo wspierał pan pana Zbigniewa, jak widać, bardzo sprawnie. To panie Zbyszku, poproszę o krótki rys historyczny, zanim odczytamy tą tabelkę.
A, no to taki <laughs> rys. No ja sam wszedłem w to, jak to zostało zrobione. To jakiś rzeźbiarz, może dziesięć piętnaście lat temu zrobił to rzeźbę w tym miejscu. I ona po jakimś czasie, wiadomo, stojąc na dworzu, uległa zniszczeniu. No to w naszej list Lestian Istien, w naszej pracowni dokonaliśmy renowacji tej, tej rzeźby. W tej chwili ona wygląda tak po renowacji.
Czyli jeden
I będzie cieszyła jeszcze wasze oko przez dłuższy czas najprawdopodobniej, bo ta praca została bardzo solidnie zrobiona przez pana Zbyszka.
przez, na, myślę, że
Czyli
no widać zresztą, bo zobaczcie, wy, nie ma tutaj żadnej dziurki. No plecy jeszcze obejrzyjcie. Chodźcie, zobaczcie, jaki cały koszałek wrócił.
jeszcze konstrukcji, ale za chwilę
Popatrzcie.
Na razie tak za mocno nie dotykajcie jej, bo to ta farba jest świeża, może tak dopiero.
To jeszcze nie będziemy, nie będziemy. Słuchajcie, ja, ja to mam, mam taką nadzieję, że pani Aniu, panie Adamie i panowie twórcy, artyści, że jak już nie będzie nas w tym miejscu, tego